Vlogmas dzień 22.
And it is cold outside. We gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day.
Snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention, giving you a smile, I can seem to look away.
Hej, hej kochani, odzywam się do Was, odzywamy się tak naprawdę do Was.
Hej, hej.
Słuchajcie, byliśmy w przedszkolu, w sensie w szkole, w sekretariacie, żeby zapisać Nelcie już tak na 100% od stycznia do przedszkola, także musieliśmy dopełnić tam kilka formalności, musiałam wypełnić kilka papierów, więc bardzo, bardzo się cieszę. Też się cieszę, bo wiem dokładnie, do jakiej pani Nelcia trafi, dlatego że tak jak mówię, Leoś zazwyczaj zostaje do 15 w świetlicy, bo ogólnie jego przedszkole jest do 13, później są grupy łączone i za każdym razem jest z inną panią. I my te panie wszystkie doskonale znamy, Nelcia też je kojarzy, więc bardzo się cieszę. Formalności dopełnione, także od stycznia, dokładnie jeszcze nie wiem od którego, Nel będzie chodzić. Cieszysz się?
Tak.
No, fajnie, będziecie się razem spotykać, widywać, więc też bardzo nam na tym zależało, żeby Leoś jeszcze był w tej zerówce i żeby zapisać Nel, będzie im po prostu, jej przynajmniej będzie na pewno raźniej. Teraz jesteśmy w Biedronce, dlatego że dzisiaj pieczenie ciast. Mamy 3 ciasta, jedna koncepcja z ciastami się zmieniła, więc powiemy Wam, jak już dojedziemy do domu, na co wymieniliśmy jedno ciasto. No i dzisiaj Krzysiek piecze. Jutro gotujemy, jeszcze będziemy musieli odwiedzić galerię na chwilę, także powiem Wam, że zapowiada się pracowity czas.
Busy, busy.
Busy, busy, więc witamy Was serdecznie w Vlogmas numer 22. <laughs> Lecimy do Biedronki.
Dwa.
Mój tato już nas dzisiaj poinformował, że nic nie ma, że są puste półki.
Że są puste półki.
No jest tłum ludzi, wiadomo, no. Przed świętami, prawda?
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy i oficjalnie możemy zaczynać przygotowania do świąt już taką pełną parą, dlatego że no zaczynamy od ciast.
Tak jest.
Zaczynamy od ciast i dzisiaj 3 ciasta na tapecie i powiem Wam, że troszeczkę nam się dzisiaj zeszło. No i nie mamy tego czasu zbyt dużo, ale mam nadzieję, że damy radę. Ja Krzyśkowi pomogę. W międzyczasie jeszcze będę robiła obiad, który Wam pokażę. To jest szybki obiad, który... O Jezus, pies za mną stoi. Szybki obiad, który Wam polecam, tak zwane koziołki, ale o tym później. Więc tradycyjnie, jak zawsze o tej porze ciasta. Jutro będziemy rozpoczynać już takie gotowanie typu sałatka jarzynowa, kilka też nowych przepisów z Thermomixa, więc jutro też bądźcie z nami. Zakupy robiliśmy w Biedronce i patrzcie, co w ogóle odstawię kawę, jeszcze Wam tylko pokażę, co dorwałam w Biedronce. Kiedyś zawsze kupowałam, nie wiem czy widziałeś jak to brałam, zawsze słuchajcie te chusteczki uniwersalne, mokre, cynamon i jabłko, dwupak i one nie są drogie, tylko chyba około 8 zł wychodzi, więc cena super.
Pamiętam. Super pachną.
Jesteś gotowy na ciasta?
Tak, jedziemy.
Od czego zaczynamy?
Myślę, że od tego naszego.
Od rolady bezowej z mascarpone, z adwokatem.
Od rolady, tak, bo wiem, jak się robi, więc szybko pójdzie.
Tak, więc zaraz Wam wszystko pokażę. I słuchajcie, dzisiaj też kupiliśmy coś z polecenia, będziemy robić grzańca, ale to już za chwilę, dlatego że jeszcze gotuję makaron dzieciom do zupy pomidorowej, więc mamy co robić. Ale Wy zostańcie z nami.
Dobra, teraz ja przejąłem kamerę, bo jeszcze szybko chcę wam powiedzieć o tych ciastach. Paula stoi z boku, no bo przecież chodzi o to,
Jestem!
chodzi o to, że przecież kiedyś nie było Thermomixa i ciasta robiło się normalnie samemu, a tak naprawdę teraz no to większość no, Thermomix robi, miesza wszystko, więc te najbardziej takie czynności, które no, zabierają czas, robi Thermomix, więc myślę, że się wyrobimy. Trzeba tylko szybko wrzucać i czytać, także jedziemy z koksem.
Ale powiem Wam też, kochani, że w ogóle stanę koło Ciebie. Powiem Wam, że jest już dość późno i mimo wszystko, moim zdaniem, to jest pracochłonne.
O, jest.
Więc to są 3 ciasta, każde jest inne, zaraz Wam pokażemy.
Nie, no na pewno, tak.
Jedno jest też z Waszego polecenia, kiedyś nam polecaliście, więc mam nadzieję, że nam to szybko pójdzie i powiemy Wam też, o której godzinie skończyliśmy.
No właśnie.
Dlatego, że potem mam już zamiar założyć sobie piżamkę, zrobimy sobie grzańca i powiemy Wam, jak to mniej więcej wyszło. Jutro też taki dzień naprawdę, jak to się kiedyś mówiło w Anglii, busy, busy, dlatego że jedziemy jeszcze po ostatnie prezenty.
No wiadomo, to chyba u wszystkich pewnie. Tak.
No i zakupy jeszcze na sałatkę jarzynową i na inne rzeczy, więc jutro też będzie się działo. Przygotowania pełną parą, kochani.
Dobra, zaczynamy.
No dobrze, bo Wam nie pokazaliśmy, a Krzysiek już oczywiście przystąpił do roboty. To jest nasze ciasto, zawsze Wam o tym mówię, że to jest ciasto, które moglibyśmy jeść jedno do końca życia. Rolada bezowa z serkiem mascarpone i owocami. I tutaj taką główną rolę moim zdaniem też odgrywają migdały i adwokat, więc to jest ciasto, które Krzysztof teraz robi. Dzieci robią przez słomki, słuchajcie, te bulbonki. Ja zawsze na to mówiłam bulbonki.
Ojej.
Bąbelki.
To jest ciasto, które nam poleciliście kiedyś, ciasto Raffaello, a mieliśmy robić korzenną szarlotkę, ale zdecydowaliśmy się na Raffaello. I powiem Wam, że ja makowca uwielbiam, a jeszcze makowiec z bezą, sztosik. Udało nam się też kupić te dodatki od doktora Oetkera, także zaraz Wam wszystko pokażę. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda.
Silent night, holy night, all is calm, all.
Dobra, pierwsza część już gotowa. Wstawiamy do piekarnika i robimy dalej. Co tam, Leo?
I to jest ta beza, tak?
<laughs> Zakrztusiłeś się? Możesz kaszleć.
Beza z migdałami, tak?
Tak, dokładnie.
Co to jest?
Beza i migdałki.
No, takie ciacho będzie.
I to jest najlepsza masa, to jest całe serce tej rolady bezowej.
Tak, ona jest gotowa. Teraz wstawiamy do lodówki. Zaraz damy Nelcia. No i później już będziemy układać tylko borówki.
Tak, i to jest właśnie mascarpone, adwokat i takie to jest właśnie, <laughs> słuchajcie, przygotowania do świąt z dwójką dzieci, nie?
Jeszcze, jeszcze.
Po prostu super. Także ona teraz sobie, ta masa idzie do lodówki, pachnie adwokatem, mascarpone, rewelacja.
No bo to w sumie tylko te dwa składniki są.
I ja zawsze robię tak.
Nie ma!
<laughs> Pycha, nie pozwala nigdy. I zobaczcie, kupiłam jeszcze troszkę właśnie składników, wiórki kokosowe, boróweczki do naszej właśnie tej rolady. Ja najbardziej lubię z truskawkami, z malinami i borówkami, ale nie znalazłam ani truskawek, ani malin, a ostatnio robiliśmy z borówkami i ona też fajnie wychodzi. Orzechy włoskie do makowca, mak, rodzynki, suszone podgrzybki kupiłam do jutrzejszych przepisów. I tutaj mamy migdał z Maroka, to też do tego makowca będzie potrzebne. I mam jeszcze wanilię z Madagaskaru bodajże. Także o, takie składniki. A wiecie, co dla mnie też było ogromnym zaskoczeniem? To, że do tego ciasta Raffaello na spód nie będziemy dodawać herbatników, ani jakichś tam biszkoptów, tylko będziemy dodawać solone krakersy. No powiem Wam, że ja uwielbiam Raffaello, uwielbiam wszystko co kokosowe, balsamy do ciała kokosowe, świece kokosowe, kokosanki. Ojej, w ogóle teraz mi się przypomniało, że uwielbiam też Malibu. Więc krakersy kokosowe na spód. No, zobaczymy, zobaczymy. Jestem tego bardzo, bardzo ciekawa. W międzyczasie, kochani, wstawiłam już ziemniaczki do tego naszego szybkiego obiadu, kiedy nie ma czasu, kiedy dużo się dzieje. Wtedy wykonuję ten obiad i bardzo go wszyscy lubimy, ale to po prostu prościzna, prościzna. No dobrze, i zobaczcie, o co tutaj chodzi. Co ja Wam chciałam pokazać. Dzisiaj robimy Dzisiaj robimy grzańca. I teraz tak, jeżeli chodzi o grzańca, uwielbiam w tym sezonie jesienno-zimowym, zimą, na jakichś tam świątecznych marketach i jarmarkach. Natomiast, kochani, wzięłam od razu dwa, a jeszcze ich nigdy nie próbowałam. Zazwyczaj robię grzańca sama, albo na białym winie z grejpfrutem, z jabłkami, z pomarańczami, anyż, goździki, przyprawa do piernika, albo zazwyczaj na czerwonym wytrawnym winie z odrobiną miodu, właśnie pomarańczy, goździków i cytryny. Natomiast dostaliśmy polecenie takiego grzańca. Nasi znajomi nam polecili i powiedzieli, że to jest po prostu petarda i że musimy spróbować. Także dzisiaj przebieramy się później w piżamki. Przynajmniej ja, bo mój mąż nie uznaje piżam. Dajcie znać. Dobrze, że Krzysiek poszedł, słuchajcie, po drzewko do kominka. Czy wasi mężczyźni śpią w piżamach, czy nie? Mój zdecydowanie nie jest team piżama. Natomiast ja założę sobie świąteczną piżamkę, jak dzieciaczki już będą kładły się spać i zrobimy sobie grzańca. I ja chcę go bardzo spróbować. Wzięłam dwie butelki, bo stwierdziłam, uznałam, że jeżeli będzie dobry ten grzaniec, no to tego sobie zostawimy, nie wiem, na święta. Po świętach zobaczymy. Natomiast ja dodam, ja go sobie przygrzeję, podgrzeję w garnuszku, dodam troszeczkę jeszcze goździków i plaster pomarańczy, żeby po prostu ładniej to wyglądało. Także takie dwa grzańce, dajcie znać, wiadomo, ja też wolę i zawsze robię sama grzańce, natomiast tutaj z polecenia, więc stwierdziłam, że już lecę, zaraz zobaczę, więc stwierdziłam, że kupujemy. <laughs> Zobaczcie, dzieci pobiegły dalej bawić się do pokoju. Zostawiły tu swoje obrazki, malowanki, bloki i pobiegły dalej rozrabiać w pokoju Nel. I zobaczcie na tą dziewczynkę naszą. Lileczka, ty siadłaś sobie pupcią na obrazki. Lilka, kochana.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon
Pokażę wam jeszcze, w ogóle dzieci bawiły się na łóżeczku, troszkę mi tutaj porozwalały, ale słuchajcie, tyle paczek znowu PR-owych do mnie przyszło. Pokażę wam tylko tak na szybciutko dwie z nich, ale no, bo się po prostu nie wyrobię, część też pokażę pewnie na Instagramie, więc no tak jak mówię, nie wyrobię się, więc pokażę wam chociaż te dwie, które przyszły do mnie dzisiaj. Tak na szybko, kochani, zobaczcie, nowości od Bourjois. Po prostu jestem w totalnym szoku, bo Bourjois chyba zwariowało. Zobaczcie, ile podkładów, <laughs> zobaczcie, ile tonacji, chłodna, naturalna, ciepła. Zobaczcie, jakie super podkłady, nowość. I to jest w formie w ogóle takich dwóch szuflad. Zobaczcie, po prostu bardzo fajnie to wszystko wygląda. Ciężko mi jedną ręką otworzyć. Tutaj mam też Pudry w kamieniu, primer, korektory, także no burżuła, ta paczka jest po prostu genialna. I zobaczcie, tutaj jest w ogóle przesyłka od Prezent od Serca. My już się naprawdę długo znamy, oni robią upominki na każdą okazję. Tutaj jest kilka ciepłych słów, życzeń do mojej mamy i do mnie, bo ogólnie dostałyśmy chyba nowość u nich, bransoletki. Z tego co wiem, jeden komplet jest dla mojej mamy, drugi dla mnie. Spójrzcie tylko, jaka piękna bransoletka. Ta z serduszkiem jest dla mojej mamy. Zobaczcie, tutaj mamy na końcu literkę P, więc ten komplet jest dla mnie, a ten jest dla mamy. To jest po prostu tak miłe. Dziękuję przepięknie z całego serca. Będziemy nosiły, bo są te komplety po prostu przepiękne. Także no, ta paczka dzisiaj naprawdę zrobiła mi dzień, ogromna niespodzianka, coś pięknego, ręcznie robionego. Uwielbiam takie przesyłki. No i najszybszy obiad na świecie gotowy. Zobaczcie, ziemniaczki, sałata ze szczypiorkiem i ze śmietaną. I mamy koziołki, czyli parówka przekrojona na pół, zobaczcie, nacięta. I powiem Wam, że to jest przepyszny obiad, bardzo szybki obiad. No i polecam każdemu. Myślę, że Wam na pewno zasmakuje, więc jak nie macie czasu, lubicie zjeść parówki od czasu do czasu, to polecam serdecznie. U nas praca w re. <laughs> Praca w re cały czas, ale tak, Raffaello już zrobione, proszę Państwa.
Przepraszam, ale przyznaję się, podjadam. Orzechy, smak dzieciństwa.
Nie cierpię, nie cierpię, słuchajcie, nie cierpię orzechów włoskich.
Siedziałem na drzewie, zrywałem.
Nie, nie, ja nie przepadam.
Jeszcze pamiętam u ciotki Kryśki.
<laughs>
I żeśmy te orzechy jedli.
No, w ogóle, co ja chciałam powiedzieć, to ja lubię tylko pistacje i nerkowce.
O, teraz będzie głośno.
Teraz będzie głośno, to kończymy. Ale robimy już, robi Krzysztof trzecie.
A nie, nie, sekunda.
No, trzecie ciasto.
Już koniec.
Dobra, robimy, w sumie Krzysztof robi trzecie ciasto. Rolada już jest gotowa, chłodzi się w lodówce. Raffaello też już w lodówce i teraz makowiec. Zobaczcie, trzecie ciasto, godzina 21, zaraz 25. Zaraz odpalamy grzańca. No wiecie, mieliśmy przerwy na obiad, na ogarnięcie malutkiej, zaraz trzeba Leosia ogarnąć, ale czas jest całkiem dobry.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you.
You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever
No dobrze, moi drodzy, słuchajcie, masa makowa się robi. Ja już jestem oczywiście w piżamce świątecznej, no i zrobiliśmy sobie grzańce. I tak mnie kusiło, żeby spróbować tego grzańca przy przygotowywaniu. Thermomix nas wzywa, więc wyłączymy Thermomix, albo Krzysiek wyłączy. Słuchajcie, a ja spróbuję grzańca, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa.
Dobra.
I tak mnie kusiło, żeby go...
Szybko, bo ja też chcę.
No, i tak mnie kusiło, słuchajcie, żeby go spróbować, naprawdę mega przy produkcji, ale nie, zrobimy to razem, więc pachnie mi tak jak na każdym, wiesz co, jarmarku, powąchaj sobie.
Pachnie mocno, wiem, bo mój...
No, jak na takim normalnie jarmarku, dobra, bo jest ciepły.
Tutaj czuć. Bardzo fajnie.
Bardzo dobry. Bardzo dobry.
Tak?
Jest dużo przypraw, dużo cynamonu, jest słodziutki.
No tak czuć, że dużo przypraw. No jak też wąchałem, to
Wow, bardzo rozgrzewający. Tylko wiecie, z grzańcem jest tak, że ja wypiję jednego, taką szklaneczkę i no, więcej już nie dam rady, także jest okej, pycha.
rozpala.
Moi drodzy, pora zakończyć <laughs> tego vlogmaska numer 22, dlatego że tak, mamy tutaj 51 krok z 70, jest już bardzo, bardzo późno, więc po prostu będziemy kończyć to wszystko. Krzysiek będzie kończył ciasto, ja poogarniam, pozmywam. Grzaniec, sztosik, polecam, naprawdę pyszny. I co? Widzimy się jutro, jutro pokażemy Wam pewnie efekt końcowy ciasta. No i co? Widzimy się jutro. Także buziaczki, hej, pa!
it's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end.